Siema, dzisiaj jesteśmy na kanale tego pana, <laughs> który pisze właśnie, aby subować, więc proszę subować. Dzisiaj otwieramy cały karnet, chodzi, może nie cały, bo już ten niepłatny otworzyłem, ale cały przynajmniej płatny otworzymy. To już pod koniec nie otwierałem, ale dobra. A więc zaczynajmy od tego, aby odebrać Lolę. Oh my god, nowa postać! Dobra, to może teraz odbierzemy skina, aby i emotki. To będzie chwilka mała. A więc... No Boże. No tak, tak. Mhm. Na razie sobie emotki odbieramy. Coin. Chodzi... Ogólnie to mam 1% na postać, <laughs> więc... A 4 na cokolwiek, więc tak trochę... Nie wierzę, że mi coś nie wypadnie. Pewnie mi nic nie wypadnie, ale dobra. To zacznijmy sobie od odznak. Od pakietów odznak. Dobra. Dwie do Jessie, jedna do Amber. Druga była gdzieś pod początek, tu jest. A więc dobra, zaczynamy od big boxów. Albo nie wiem, od małych skrzynek. Więc teraz chyba jedna tylko jest tutaj. Więc już chyba nie ma żadnej. A więc otwieramy big boxy. Pierwszy, czy coś będzie? Nie ma. Drugi. Także nie ma. Trzeci. Czwarta. O! No coś tam wypadło, fajnie. Kolejna, chyba już piąta. Szósta. O, 200 podwajaczy. Siódma. Kolejna.
Kolejna. O, świecąca jedynka. O! Byron, spoko. Boguś. A to jeszcze otworzę do końca Big Boxy i zobaczę, jaką mam szansę na postać teraz. O kurde, dwójka z Big Boxa. Griff! Co jest? Dwójka z Big Boxa była, co jest? Dobra, a więc <laughs> A więc teraz sobie zobaczymy szansę. Uwaga. Ja nadal mam 1% około. Chodzi około, no. No mniej niż trochę niż 1%. Jaka nowość jest w sklepie? O kurde. No żadna nowość, nie ma żadnej nowości. A więc chyba już megaboxy można otwierać. 8! 8! 8! A więc co będzie? Złom wyposażenia, że... I uwaga, co będzie? Aż! <laughs> 3 postacie już! Dobra, więc kolejna 7, to chyba nic? Nie, nic nie ma. 34, fajnie. A, teraz szóstka, to nic nie ma. Ej, fajne jest to, że przerzuca od razu. Co jest? Siódemka. Dobra, co? Dwójka świecąca? Dobra, gadżet i Star Power. Do czego Star Power? Bo... Star Power do Tika, nie i tak... Nie. No dopiero jestem... Dobra, jeszcze chyba... Jeszcze mało megaboxów, ale... Siódemka była chyba? Nie wiem. Jest ile postaci, co jest? I uwaga. 7. Nic nie ma. Niestety. A więc kolejny, ostatni już megabox. 8! Jest świecąca jedynka. Gadżet do Rufsa. Spoko. I uwaga. No teraz nie ma już żadnego megaboxa. No, chyba nie ma.